Siemanko, tu przygodaTV, jestem w Szwajcarii, w miejscowości Zug, w której odbywa się dzisiaj festiwal jodłowania. Tak więc przygotujcie się na dużą dawkę szwajcarskiej kultury. Okej, dla tych, co nie wiedzą, to co tutaj widzicie, to rogi alpejskie. Dla Szwajcarów są niemal symbolem narodowym. Jak wiecie, ja też lubię grać na flecie, ale przy takich Szwajcarach to <laughs> wypadam raczej jak jakiś amator z fujarką. Rogi to już jest zdecydowanie inna liga, to poważny instrument. Są bardzo, bardzo długie, sięgają do 4 metrów długości. Oryginalnie były wykonywane z drzewa jodłowego, które rośnie na zboczach alpejskich gór i które jest całe powyginane od wiatru, ale dzisiaj można też spotkać nieco lżejsze wersje wykonane z włókna szklanego. Swoim brzmieniem wprowadzają taką poważną atmosferę, chociażby we mnie, to brzmienie budzi taki respekt. To brzmienie jest też bardzo donośne, dlatego alpejscy pasterze od pokoleń wykorzystywali rogi głównie w celach komunikacji. Dzisiaj są one nieodłączną częścią wszelkich wydarzeń, mniejszych, większych. Znajdują też swoje miejsce w filharmoniach, operach, są specjalne utwory pisane na rogi alpejskie, tak więc jest to naprawdę poważny instrument. Miałem okazję wcześniej usłyszeć kilka razy róg alpejski, ale dopiero na tym wydarzeniu zrozumiałem, jak bardzo popularny i ważny jest ten instrument dla Szwajcarów. Rogi były dosłownie wszędzie. Słuchajcie, ludzie z rogami alpejskimi są tutaj co kawałek, a ja spotkałem właśnie parking dla rogów alpejskich. Spójrzcie. Wiecie, że gram na flecie? Nawet nie wiecie, jak bardzo kusi mnie, żeby spróbować zagrać na czymś takim.
Ludzie grają tutaj i śpiewają naprawdę na każdym kroku. Jest biesiadna atmosfera, wszyscy się świetnie bawią. Pogoda dopisuje. W ogóle muszę przyznać, że się bardzo zdziwiłem, że jodłowanie tak brzmi, bo zawsze wydawało mi się to z jakimiś występami solo, gdzie się po prostu śpiewało bardzo szybko takie wysokie dźwięki. Nie chcę tego naśladować, ale dobra, zrobię to dla was. Coś takiego. O Jezu, jak jestem ciemny. Tak, ale się okazuje, że jodłowanie to coś innego, nie tylko tak więc zaskoczenie. Muszę się dowiedzieć trochę więcej na ten temat. So, what is yodeling? Like, I'm a tourist, I never heard about yodeling, I never been to country like this. What is it?
Yodeling is a very simple form of singing, but a very magic form. It's very traditional. There are a lot of people doing it. Most of them are old. And that's the nice thing. It's really a thing coming from a past. It's a tradition. It uses very, very simple forms of chants. It's normally four voices singing together in a choir. And then these voices convert after every verse into a side voice, and there's one yodeling or two yodeling voices on top of that. And that creates a very, very intimate and precious and interesting atmosphere. So it's a simple but very, very interesting and magic form of creating music as singers, as choirs. And it's Very, very nice to practice it.
Okay. And is it only happening here in Swiss or some other countries as well?
There are other countries like Austria, also southern Germany, Italy, but it's linked to the Alps, to the mountains.
Uh-huh. Okay.
It's also the topic is always around, normally around nature, the life in the Alps. So about farmers and animals and wonderful, yeah, beautiful landscapes, landslides.
And the beauty.
Yeah, that's what is typically about from a content perspective.
All right. Thank you so much for the answer.
You're welcome.
Can I ask you one more thing?
Of course, you can ask me whatever you want.
Is it okay? Is it happening like every year, the festival?
That one is happening every 4 years. So we have the Eidgenössische, it's the most important one. It's for all Switzerland.
Aha.
And then for the different parts of Switzerland, there's happening a particular yodeling festival. Yeah, every year there's something somewhere.
Okay. Hej! Przepraszam, a gdzie takie czapeczki można dostać?
Takie czapeczki, proszę pana, tam trzeba się ładnie, takiej ładnej pani uśmiechnąć i ona wręcza.
Tak? A dzieciom dają też takie?
Dzieciom dają, ale to dzieci mają małe główki na razie.
Małe główki, czyli za 2 lata, za 3.
Natomiast są za darmo, więc jakby bardzo uczciwa cena.
Aha, bardzo fajnie, no dobrze. A gdzie, proszę pana, rzucają tymi, plują tymi pestkami czereśni?
To proszę pana, tam trzeba za toaletą w prawo i trafi pan.
Dobrze, dziękuję, proszę pana.
Bardzo proszę.
Do widzenia. Jesteśmy w regionie, w którym jest bardzo popularna uprawa czereśni i słyszałem, że gdzieś tutaj na tym festiwalu jest takie miejsce, w którym jest taka konkurencja, że się pluje pestkami czereśni na odległość. Muszę to zobaczyć. Znalazłem stanowisko z wielką czereśnią na dachu. Prawie do końca.
Ciężko się tutaj chodzi po tym festiwalu, bo jest naprawdę bardzo dużo ludzi. Z tego co słyszałem, to szacunkowo miało być tutaj 150 tysięcy osób, a samo miasteczko Zug ma 100, Boże, jak jest to? 30 tysięcy, więc to jest pięciokrotnie mniej. I zastanawiałem się, w jaki sposób tych ludzi tutaj chcieli wszystkich przenocować w tym miasteczku. Ale widziałem po drodze masę kamperwanów, myślę, że ludzie śpią też w samochodach. No, w Szwajcarii kampery są bardzo popularne, więc tutaj co druga, trzecia rodzina myślę, że ma kampera. Ale jestem super pod wrażeniem tego, jak ci ludzie tutaj są poubierani pięknie. Niesamowite są te stroje. Każdy jest jakiś taki pozytywnie nastawiony. Miałem kilka jakichś takich small talków z ludźmi i wszyscy są szczęśliwi. I pijani. Wir feiern joholu lu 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 lo lo ja la hululu li li lu jolo. Jestem naprawdę pod wrażeniem tego, że jest tutaj tak dużo ludzi z różnych części Szwajcarii i fajnie jest ich wszystkich zobaczyć w jednym miejscu. To jest niesamowite, że pomimo tak wielu różnic, bo jak wiadomo, w każdym z kantonów są różne dialekty, często te właśnie kantony różnią się językowo, ale też kulturowo, <clears throat> to mimo wszystko mają jakieś takie wspólne tradycje, które bardzo pielęgnują i o które walczą i starają się robić wszystko, żeby nie były zapomniane. Mamy dzień trzeci festiwalu i dzisiaj jest parada. Spójrzcie, tutaj są przede mną wozy, które... Tutaj panowie na rowerach mają takie wózki, w których wyrzuca się śmieci.
Oh, Jesus hat das Handy, Leute ihm einfach an. Ist am anderen Ende, er ist immer für dich da. Jesus hat das
Okej, to by było na tyle dzisiaj. Jeśli się Wam podobało, zostawcie łapkę w górę i dajcie suba. Na razie, do zobaczenia następnym razem. Siema. Przygoda, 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 przygoda TV, przygoda TV.